3, 2, 1, zaczynamy, brawo!
Jesteśmy jedną z 36 pływalni w Polsce, która zorganizowała po raz siódmy nocny maraton pływacki Otyliada. Na naszej pływalni po raz drugi. Łącznie na naszej pływalni ponad 321 km udało się naszym uczestnikom pokonać. Najlepszym okazał się pan Jarosław Miklas, 34 km 800 metrów. Na obecną chwilę jest to szóste miejsce w Polsce, bardzo się cieszymy. Na drugim miejscu pani Joanna Chechelska, 22 km. Serdecznie gratuluję wszystkim uczestnikom, i tym najmłodszym, i tym najstarszym, że zdecydowali się wziąć udział.
Jakie są zasady tego maratonu pływackiego?
Pływamy 12 godzin, od godziny 6, od godziny 18 wieczór w sobotę do godziny 6 rano w niedzielę. Czas jest nieograniczony, styl jest dowolny, nie patrzymy tak naprawdę, jak ktoś się porusza w wodzie. Najważniejsze, żeby pokonywać odległości w ciągu tych 12 godzin.
Czyli można sobie robić przerwę nawet
Zgodnie z regulaminem maksymalna liczba przerw nie może być większa niż 15 minut w ciągu całych 12 godzin. To jest jedyne obwarowanie z regulaminu, zgodnie z regulaminem. Więc każda przerwa na toaletę, na zjedzenie czegoś, na posiłek jest liczona i suma tych przerw nie powinna przekroczyć 15 minut, co przy 12-godzinnym wysiłku, nie ukrywam, jest dosyć dużym wyczynem.
Czy byli tacy, którzy rzeczywiście rozpoczęli o godzinie 18 i pływali przez ileś tych godzin?
Wspomniany przeze mnie zwycięstwa pan Jarosław pływał dokładnie 12 godzin. Kilka przerw miał dosłownie kilkuminutowych, tak jak mówię, na toaletę, na posilenie się, na wypicie.
To ogromny wysiłek i ogromny wyczyn, wydaje mi się, ale fajnie, że próbują też w tym startować choćby dzieciaki, bo takie się pojawiły.
Zgadza się, tak naprawdę nie ma limitu przepłyniętych kilometrów, limitu czasowego. Można przepłynąć 100 metrów, czyli 4 baseny. Można przepłynąć, tak jak w przypadku pana Jarosława, ponad 30 kilometrów, co naprawdę jest, no tak jak mówię, dużym osiągnięciem.
Czy zauważyliście Państwo, że na Otyliadę zgłaszają się osoby, które rzeczywiście są częstymi gośćmi pływalni, czyli które są z pływaniem za pan brat, no bo pływać tyle godzin to chyba musi być trening.
Zgadza się. No najlepszym przykładem jest pan Wacław Komarów czy pan Zbigniew Dudek, nasi najstarsi uczestnicy. Pan Wacław ponad 13 kilometrów, co naprawdę gratuluję i w każdym wieku zapraszam chętnych, żeby spróbowali przepłynąć taki dystans.
Na co mogli liczyć zwycięzcy?
Zwycięzcy otrzymali pamiątkowe medale, dyplomy. Wszyscy uczestnicy otrzymali pamiątkowe medale i medaliki i dyplomy. Najmłodsi foczki nasze takie ufundowane przez stowarzyszenie, które jest jakby organizatorem całej tej imprezy.
Ogromny wyczyn dla pływaków, ale także organizacyjnie dla państwa, bo jednak ktoś musi tutaj sprawdzać, czy wszystko przebiega zgodnie z regulaminem przez te 12 godzin.
Zgadza się, więc z tego miejsca bardzo serdecznie chciałbym podziękować wszystkim, którzy włączyli się bezinteresownie w ten wysiłek. 12 godzin spędzone na basenie, choćby licząc te metry, te długości pokonane w basenie, jest naprawdę męczące. Tym samym bardzo serdecznie dziękuję wszystkim instruktorzy z Akademii Pływania, z Fali, Instruktorzy z naszych szkółek pływackich. Bardzo serdecznie dziękuję ratownikom za bezpieczeństwo i czuwanie nad całą imprezą.
Czy już myślicie Państwo o przyszłorocznej edycji?
Zgadza się. Miejmy nadzieję, że te pandemiczne obostrzenia nas już ominą i w przyszłym roku bez problemu rozegramy ósmą już edycję Otyliady.